Ty, zaraz będzie jajecznica!
Weź nie pękaj. Będzie dobrze. Gazu, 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 gazu!
Ty, a niby taka cicha woda.
Ej, nie rzucać mi tu mięsem!
Pardon, panią.
Dzień dobry. Dziękuję. Zapraszamy ponownie.
Produkty z Biedronki polecają się na wielkanocne zakupy.
Niskie ceny.
Pan Stanisław kupuje dziś lampę.
To ja wezmę tę lampę.
Dobra, możemy iść.
Przepraszam pana, ale kim, kim pan jest?
Nie widać? Mini Radko.
Nie za duży pan?
Proszę pana, niech pan nie utrudnia. No. Jestem tylko symbolem. Chodźmy do domu.
Do pana domu?
Nie no, co pan? Do pana, no to przecież pan kupił lampę.
Ale...
Kupił pan lampę?
Kupił.
Na mini Radkę?
Radkę.
To idziemy.
Jedyna w swoim rodzaju, nie do zastąpienia, mini Radka. P K O Bank Polski. Dzień dobry.
No dobra. Gasimy lampę.
No, no.
Włącz nowy pakiet rodzinny N za zaskakujące trzydzieści dziewięć złotych miesięcznie. Platforma N. Rozrywka do potęgi N.
To domek Kubusia.
Chyba wiem, gdzie on jest.
Super te owoce!
Wow!
Cześć, dzieciaki!
Więc tak powstaje twój pyszny sok, Kubusiu.
Zabrakło słodkich marchewek? Zbierzmy najlepsze z marchewkowego pola. Lądujemy!
Pyszny ten Kubuś.
Mhm.
Zrobione!
Wracajmy! Teraz nie zabraknie soku.
Ani sił na kolejną przygodę.